W ogłoszeniach często jest taka informacja: praca szuka człowieka. A my jesteśmy w Galerii Wschodniej na wystawie, która odwołując się do takich ogłoszeń ma tytuł Praca oszuka człowieka. Ale nie do końca po prostu o takie oszukiwanie chodzi, bardziej o to, jak my się oszukujemy, myśląc o pracy, a może czasami wykonując ją i wcale o niej nie myśląc. Co myślimy o pracy, jak jesteśmy dziećmi, jak sobie to wyobrażamy i jak potem rzeczywistość weryfikuje wyobrażenia. To jest taka pierwsza z refleksji, jakie powinny się tutaj na tej wystawie pojawić. A potem możemy myśleć o tym, co robimy w pracy, czy wiemy, co robimy, czy wiemy, jaki ma to cel, czy rozumiemy działanie nie tylko swojego stanowiska pracy, ale też różnych ludzi, którzy nas otaczają. Coraz więcej jest takich nazw zawodów, których nie rozumiemy i czasem zastanawiam się, czy osoby, które są na tych stanowiskach, wiedzą dokładnie, co znaczy nazwa ich stanowiska. Czasem wystarczy się zapytać, co się po prostu na danym stanowisku robi i trochę zmienia się postrzeganie. Nie traktujmy pracy bezrefleksyjnie, nie twórzmy pracy dla pracy. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby znaleźć w tym cel.
Ważny dzień dla koncepcji samej tej wystawy, która dosyć absurdalnie wygląda w tym miejscu, które jest dosyć miłym miejscem do pracy i do zrobienia takiej wystawy. Jak gdyby ten kontrast między takim światem takiej biurowej egzystencji, czy w ogóle korporacyjnej egzystencji, a takim miejscem, no, tym bardziej wzmacnia chyba ten przekaz i myślę, że ona tutaj po prostu dobrze, dobrze zafunkcjonowała. I rzeczywiście te absurdy i te takie nieoczekiwane jakby sytuacje, które mają miejsce, świętujemy oczywiście przystąpienie Polski do Unii Europejskiej, ale jeszcze kilkadziesiąt lat temu na przykład te zawody, które tutaj są wymienione przy Tych jednakowych portretach to w ogóle nikt nie miał świadomości, że funkcjonują. Kiedyś to było raptem kierownik, dyrektor w magazynie, jeszcze księgowa, parę innych, ale to, co w tej chwili <clears throat> się dzieje, to przy tych nieustannych zmianach i za chwilę wkracza sztuczna inteligencja, praca zdalna też znowu przestaje być pracą zdalną, tak jak to było w czasie pandemii, więc to wszystko podlega takim roszadom, że ten dyskurs artystyczny z tymi pytaniami o tym, czym jest praca, szczególnie dzisiaj, w dniu tego robotniczego święta, kiedy to zarówno kobiety, jak i mężczyźni walczyli o swoje prawa pracownicze, ale one w tej chwili zupełnie inaczej wyglądają i ten kapitalizm, który my przyswajaliśmy sobie na początku lat 90. już w ogóle wchodzi do lamusa, mamy tutaj jeszcze do czynienia. Tak więc serdecznie zapraszam Was przede wszystkim no, do takiej dyskusji z Esterą, która przybyła tutaj z Wydziału Intermediów. W Akademii Sztuk Pięknych pracuje razem z Mariuszem Sołtysikiem, który jest szefem tej pracowni Wydziału Intermediów i myślę, że za chwilę też jak gdyby coś więcej powiedzą o tym, w jaki sposób te sytuacje, które też u Was mają miejsce w Krakowie i na Akademii, w jaki sposób one tutaj istniejąc w Łodzi, w tym robotniczym świadomości miejscu, w jaki sposób one tutaj znalazły swój taki wyraz wizualny.
<clears throat> No, witam Państwa bardzo serdecznie. To akurat trzy osoby, artystka na końcu, więc ja chciałbym przeprosić za ten może faux pas, natomiast ja jestem absolutnym przeciwnikiem jakiejkolwiek hierarchii i jakby utożsamiania się z pewnym takim hierarchicznym stopniem, który tak, może tak, będzie lepiej. W każdym razie bardzo mi jest miło też, ponieważ no, nie tylko pracujemy razem na Wydziale Intermediów w Krakowie, ale też jednocześnie tworzymy różnego rodzaju projekty. I cieszy mnie wystawa Estery. Ja tylko mogę powiedzieć z takiego osobistego punktu widzenia, że kiedy zajmowałem się, czy zacząłem się zajmować w ogóle sztuką intermedialną, czy w ogóle takim rodzajem sztuki typu site specific, czy instalacjami, co zresztą było też, i tutaj chcę powiedzieć i podziękować, bo dzięki Adamowi Klimczakowi i Jurkowi Grzegorskiemu prowadzącymi tę galerię od lat, to dzięki nim właściwie no, stałem się taką osobą, jaką jestem dzisiaj. Więc mogę powiedzieć, że to jest dla mnie taki no, ciekawy aspekt, taki pewnego rodzaju koło, które gdzieś tam się toczy. Natomiast w całej tej historii jest parę takich aspektów, o których można by pewnie mówić godzinami. Jeden to jest taki, w którym Moment, w którym mamy święto pracy, ustanowione w 1890 roku, czyli 89 w Paryżu, <clears throat> było czymś zupełnie innym niż ten rodzaj pracy, który jest w tej chwili. My wówczas mieliśmy pojęcie robotnika, dzisiaj mamy pojęcie pracownika wykwalifikowanego, albo w ogóle nie mamy pojęcia robotnika, bo właściwie człowiek, który obsługuje maszyny, musi mieć pewnego rodzaju wykształcenie. Ja doznałem takiego rodzaju doświadczenia w momencie, kiedy zwiedziliśmy Nową Hutę w Krakowie, kiedy okazało się, że z 5000 załogi zostało parę osób, które wciskają przyciski i po prostu potrafią ewentualnie zapobiegać pewnym komplikacjom, które się toczą w momencie trwania pewnej produkcji, która tam się odbywa. Więc wydaje się, że to samo pojęcie pracy, czy w ogóle sama definicja uległa też pewnej redefinicji powinna ulegać. Przyznam szczerze, że moment, kiedy patrzymy na to, czym praca jest dzisiaj, czym może być, w jaki sposób zostaje zawłaszczana przez pewnego rodzaju konstrukty, na przykład populistyczne, jest dosyć, dosyć przykre. I wydaje się, że właśnie sztuka, która zaczęła się niejako od wystąpienia, powiedzmy, grupy Fluxus, między innymi Dicka Higginsa, kiedy właśnie mówił, że właściwie nie ma tematu, którego nie można wyeksplorować. Wydaje się, że właśnie to jest jeden z tych takich współczesnych tematów, który jest niezwykle istotny i niezwykle powinien nam, no powiedziałbym, spędzać pewien sens powiek, w jaki sposób my poddajemy się pewnym działaniom, które występują, czy to pod wpływem globalnej gospodarki, czy to pod wpływem politycznym. Więc wydaje się, że to jest taki dosyć ciekawy aspekt. Jeśli chodzi o pracę, to myślę, że sama Estera za chwilę Państwu opowie, więc zapraszam.
Ja chciałam podziękować bardzo Adamowi za możliwość w ogóle zrobienia wystawy na Wschodniej, Mariuszowi za kuratorstwo, mojemu prywatnemu Adamowi za pomoc techniczną, której było dużo. A co do samej wystawy, to no praca, myślenie o pracy jest ciężką pracą. I tu się zaczynają schody, bo człowiek chciałby gdzieś ten system obejść, rozgryźć, ale wydaje się na ten moment, że nie da się tego zrobić. Oczywiście jakieś tam momenty, okruchy, nie wiem, myśli, refleksje pozostają i one są bardzo wartościowe. Natomiast no, jest to tak obszerny temat i praca wpływa na tak wiele sfer naszego życia, że jest to trudne próbować ją złapać, zdefiniować i zrozumieć tak naprawdę, zwłaszcza, że Tej pracy o pracy towarzyszy też czas, a w czasie zmieniamy się my sami i to wszystko utrudnia, bo ja też widzę, że w momencie, w którym mi się, jak zaczynałam chyba myśleć o pracy jako o temacie, to jeszcze byłam studentką, więc bezrobotną, ta sytuacja życiowa była całkiem inna. Teraz jestem zatrudniona i myślę o pracy jeszcze inaczej. Może niedługo, <laughs> nie wiem, czy będę zwolniona albo nie, ale no, ta sytuacja i wiek, i sytuacja rodzinna, systemowa się mocno zmienia. Myślę, że warto szukać gdzieś swojego złotego środka, złotej studni. Nie wiem, jak to nazwać, nie o tym do końca jest studnia, ale nie dać się złapać i nie wierzyć w mindfulness i work-life balance taki dany nam w hasłach reklamowych, bo to jest dokładnie to samo, co mieliśmy wcześniej.
Od czego zaczęło się to myślenie o pracy? Bo to najpierw musiało być, mam takie wrażenie, myślenie takie trochę socjologiczne, filozoficzne o tym, czym jest praca, żeby się w działanie artystyczne potem przemieniło. Ale jaki był ten zaczyn?
Początek był faktycznie dość istotny, dlatego że zaczęło się od bezrobocia i tego, że urodziłam dziecko i akurat weszły te wszystkie programy socjalne, w których się dostawało. I ja się w sumie nie spodziewałam takiej kwoty, ona się okazała jeszcze z becikowym osobno od miasta, od województwa, od państwa. Ja mówię, super, wow, można tak żyć. No i faktycznie się wkręciłam w sprawdzanie tego, jak działa system pomocy socjalnej w Polsce. Przez 2 lata, ponad 3 nie pracowałam i po prostu udawałam się do różnych urzędów i sprawdzałam, na co jeszcze można dostać dofinansowanie, a gdzie dają mleka, a gdzie dają ciastka. Czyli już tak maksymalnie po roku było dużo łatwiej, bo PIT za zeszły rok wynosił 0, więc było mniej tłumaczenia się. No i gdzieś to opisywałam, potem zrobiłam też z tego pracę, która się nazywała Królowa Socjalu. No i jak się skończyło, no to się okazało, że przyszła ta praca, która okazało się, że się w ogóle wspaniale żyje i się da żyć z samego socjalu. Wiadomo, że człowiek ma jakieś ambicje, ale w przypadku artysty to nie przeszkadza, że ja biorę pieniądze socjalne. Znaczy to nie chodzi o oszustwa takie stricte, że biorę na coś, ale że mi starcza na i czasu przede wszystkim na tworzenie i tych pieniędzy.
A potem przyszła propozycja pracy w zawodzie, który chciałam wykonywać, no i już się zaczęła ta gonitwa taka typowo zawodowa, czyli zgodziłam się, podjęłam pracę na pełny etat, gdzie sobie obiecywałam, że absolutnie nigdy w życiu, najpierw na pół etatu, ale że się nie zgodzę na etat, że przecież to jest życie w klatce i gdzie ja po takim doświadczeniu. No i to doświadczenie się zmieniło i też się zmieniło moje myślenie o tym, jaką rolę ta praca pełni w naszym życiu.
No właśnie, bo tu jest takie patrzenie na rolę pracy od najmłodszych lat, od tego momentu, gdy my jesteśmy dziećmi i ta praca to może gdzieś tam jest na horyzoncie, ale rodzice pracują. I wiadomo, że jak już się dorośnie, to praca jest elementem życia, elementem, który 1/3 życia zabiera, więc bardzo istotnym elementem chociażby pod tym względem, ale trochę na tamtym etapie romantyzowanym. Te wycieczki takie do zakładu pracy rodziców to jest zawsze jakaś przygoda. A co? Tutaj jest pokazane, że to jest jednak zderzenie z dorosłością.
Tak, tak i to biurko też, które tutaj można zobaczyć, to też jest taka praca, która właśnie długo we mnie dojrzewała ze względu na, <clears throat> przepraszam, na zmierzenie się właśnie z tym wyobrażeniem i z tą cudownością tych spinaczy i pieczątek i zszywaczy i wszystkiego, co można było używać i co było fascynującymi narzędziami, a które jeszcze nie wchodziły w zakres narzędzi dziecka, więc trochę się na to czekało, a potem już się dorosło i się już niewiele chce bawić tym, bo już to, no, ta praca dopada i się okazuje, że jednak się tam coś robi i mało jest czasu. A jak się nie robi, to się udaje, że się robi i się już nie wyszywa ze zszywacza serduszek zwykle.
Jest też sporo tutaj właśnie o tym, że jak się nie robi, to się udaje, że się robi, albo że multiplikują się jakieś stanowiska, to korporacje są mistrzostwem w tym zakresie, które my właściwie nie wiemy do końca, o co w tym chodzi. One najczęściej się nazywają po angielsku, co przy tych zdjęciach widać, więc tam trzeba najpierw się grubo zastanowić w ogóle, co znaczą te słowa i jak je skleić do kupy, a potem się dopiero zastanawiać, co to jest za stanowisko. Taka refleksja nad tym, że my właściwie nie wiemy, na czym ta praca polega. Wszyscy pracują, a nie do końca wiemy, co ci wszyscy robią.
Tak, to jest właśnie też o tym rytuale obecności, uczestniczenia w środowisku, w życiu społecznym, bo i tożsamościowo nas to bardzo mocno definiuje i często o tym nie myślimy, ale to też potem definiuje to, jakie mamy marzenia, gdzie jeździmy na wakacje, jakie mamy znajomych, jakie mamy poglądy polityczne.
I faktycznie te stanowiska tak rosną jak grzyby po deszczu. Im bardziej absurdalne im bardziej absurdalne powstają, tym się wydaje, że jest bliżej już tego zapadnięcia się pewnego schematu wzrostowego, no bo przecież ile jeszcze stanowisk można wymyślić, które wytłumaczą kolejne wymyślone stanowiska, ale się okazuje, że nie, że to bardzo dobrze kwitnie i nie wiem właściwie, no tak sobie myślę, że zajmowanie stanowiska, w którym nie ma się poczucia sensu tego, co robimy, jest bardzo trudne, pod warunkiem, że się nad tym zastanowimy. No i tutaj też przychodzi to trudne pytanie, czy lepiej się zastanawiać i cierpieć, czy lepiej wierzyć w to, co nam podają i wierzyć w to, że my wypełnimy ASAP, ten druczek, bez którego wszystko się zawali, faktycznie jest tak ważne i że pełnimy ekstremalnie ważną rolę w całym systemie. Nie mam rady.
Chyba te Excele wszystkie są doskonałym przykładem tego, że nikt się nie zastanawia, tylko bardzo często wypełnia. To teraz woltą do początku i do tytułu i do ogłoszenia o pracę. Praca szuka człowieka, czy praca oszuka człowieka? Jak to tak naprawdę jest? Bo ogłoszeń jest mnóstwo, one są piękne. Ja sobie pomyślałam, że najciekawszymi sformułowaniami jest praca w młodym, dynamicznym zespole i owocowe czwartki. Bez tego nie ma ogłoszenia, się nie liczy, w ogóle nikt nie czyta na pewno. Praca stała się jakimś konstruktem, mam wrażenie. I z tych ogłoszeń to najlepiej jakby wynika, to najlepiej widać. Trochę zamiast ogłoszeń mam wrażenie, że mamy teraz jakieś anonse reklamowe. Refleksja nad tym powinna nam towarzyszyć na tej wystawie, taka gruba już.
No na pewno. Też myślałam sobie o tym, co pewnie już na pewno ktoś w internecie zrobił, czyli tam porównanie takich rzeczy, które nam oferuje, czyli na przykład elastyczne godziny pracy, co się przemienia na elastyczny czas wolny, czyli wiadomo, że to nie następuje, czyli plusy, właściwie pozytyw, negatyw, prawda, który bardzo łatwo można sobie znaleźć, odwracając sens tego, co nam oferują. Owocowe czwartki, luksmedy, multisporty. Taką pracę też w zeszłym roku miałam okazję tworzyć, piramidę z takich rehabilitacyjnych piłek, które pracodawcy zapewniają pracownikom, żeby ich biedne kręgosłupy, które po wielu godzinach siedzenia przy biurku nie dają rady, to żeby mogli siedzieć przy biurku na tych elastycznych piłkach, które właśnie były opisane w różne takie korporacyjne obietnice.
Czy praca oszuka człowieka? Myślę, że człowiek prędzej oszuka człowieka i to najpewniej nie ktoś ciebie, tylko ty sam siebie. I wydaje mi się, że to jest najbliższe. To, że praca oszuka człowieka, to jest jakaś taka gra słów i to, że czujemy się potrzebni i czujemy się poszukiwani, a tu teraz nam w tym haśle coś zagraża, czemu musimy się przeciwstawić. Ale tak naprawdę to chyba tylko refleksja jakaś nas może uratować i chęć po prostu robienia tego, co robimy dobrze i fajnie, sumiennie. O Jezu, zabrzmiałam jak pracodawca, <laughs> nie wiem, co się stało. <laughs> Dobra, jeszcze.
Ale co, taka refleksja nad tym generalnie, żebyśmy nie robili pracy dla pracy. O, może tak.
O, bardzo dziękuję. Tak, tak, to jest dokładnie to. Praca dla pracy nie.